O stary, proszę cię, to jest już nudne.
Tak mi się wkręciło podprogowo.
Ale kurde, wkręciło się pod program.
Taka...
Nie możesz, nie wiem, czegoś pożytecznego zrobić.
Taka mantra naczyniowa. Co pożytecznego?
No nie wiem, stary, no chodzisz i rapujesz, ja jestem najszybszym raperem na świecie. Kogo to obchodzi? Stary, no ludzie umierają. Zrobiłbyś coś dobrego dla świata. Wykorzystałbyś to jakoś, nie wiem. Dla biedne dzieci dał pieniądze albo, nie wiem, coś dał na a, aukcję charytatywną na Wielką Orkiestrę.
No to dobra. Tylko co?
Co dobra?
Nie wiem, co, Pimpusia.
Co, że na aukcję?
Pimpuś. Pimpuś. Sprzedamy cię. Dla dobra dzieci.
No nie wiem.
No wymyśl coś, możemy dać, spoko, nie? Ja jestem ogólnie pro, wiesz, wszelkim akcjom, tylko pomysł się liczy.
No to może plakat Sin City.
Dobra.
Tak?
No. Pimpuś.
Jak się szybko zgodziłeś.
<laughs> No. Wiesz co, znudził mi się, zresztą mam pomysł na inny plakat.
I co, dasz to na aukcję i wystawisz na Wielką Orkiestrę?
No stary, to jest wiekopomny, <laughs> wiekopomny artefakt.
No trochę tak.
No.
No to dawaj go. No tak. Powoli się uczysz.
O. Zainteresowanych przekierowuję na aukcję WOŚP-u. Link w opisie. Całkowity zysk zostanie przekazany oczywiście na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Także zachęcam. A certyfikatem oryginalności tego pro produktu, czyli plakatu, jest świadectwo śmierci, muszej śmierci, tutaj w lewym górnym rogu, w postaci takiej plamki. Nie wiem, czy widać to na filmie. A zwycięzca dodatkowo otrzyma ode mnie płytkę z autografem. Moją, w sensie, że... Pamiętaj, w tej scenie musisz dać z siebie wszystko. Skoncentruj się. Wszystko zależy od ciebie. Wyobraź sobie, że tej kamery tam w ogóle nie ma.